Dobra, raz plus dwa jest chociaż. Zawsze coś. Dwa spiny więcej. Dobrze, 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 dobrze. Kurwa, takie coś też na, na mnożniku dobre. Zobacz, co się dzieje. Zobacz, co się dzieje. Mamy zajebiste mega waste'y. Zajebiste mega waste'y są. Dawaj, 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 dawaj. Kręćmy tutaj tą. Jeszcze, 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 jeszcze. Idziemy, idziemy z tym mnożnikiem. Do góry, do góry. Jest, kurwa. Idzie, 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 idzie. Jest, kurwa. Dawaj jeszcze. Dobrze! Kurwa, lecim. Tego chłopa dawaj na pierwszym. Jest! Ale idzie ten... Dawaj, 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 dawaj jeszcze. O kurwa mać. Zajebista wygrana. Dawaj, dawaj, łejsiki dobre. Dobra, jest. Cyk. Jest mnożnik konkretny. Dobrze, dobrze, idzie, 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 idzie. Tylko nie dead spiny, proszę cię. Na pewno będą jakieś. Już się zaczyna, kurwa. Jeszcze Fury jest. Ja pierdolę, bo tego Fury'ego to jeszcze połączyło nam. O kurwa mać! Połącz mnie to! Kurwa mać! Co tu się kurwa dzieje? Ja pierdolę, ty! Nie dość, że mnożnik, to jeszcze dwóch dało. Sześć spinów jeszcze. To wygląda na Maxwina. Kurwa mać. Jest! Dobry symbol. Dobra, idzie, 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 idzie. dwadzieścia pięć iks. Ło kurwa mać. Cichajcie mnie tam, cichajcie mnie tam.
O. Tętno, kurwa, dwieście na dwieście. Jest Fury! Dawaj jeszcze jednego zaraz. Dobra, nie ma. Teraz jeszcze jednego daj. Nie, no połączyło mi teraz. Niedobrze, bo jeszcze jednego by wrzuciło. To było tak grubo jak prędzej. Ale odbitka poszła, ja pierdolę, kurwa mać. Teraz! Ole, to leci, półtora kafla, kurwa, za takie coś. Co tu się, kurwa, dzieje, ty? Ostatni, zobaczcie, zobaczcie saldo jakie było. Czekaj, bo tu jeszcze idzie. Jeszcze idzie, jeszcze idzie. Idzie bokiem, idzie bokiem. Pa, jebnie.